Hej, z tej strony Julia Groszek i w tym filmie będę starała się jeść jak modelki z Victoria's Secret przez cały tydzień, a dokładnie to w 5 dni, 5 różnych dziewczyn. Zobaczymy, czy po tym czasie coś schudnę, czy po tym czasie będę bardziej umięśniona, bo do tego będą dochodziły jeszcze ćwiczenia. Wiecie, idzie lato, każdy chce być piękny, ładny, szczupły, wiecie, o co chodzi. Pod koniec zrobiłam też wam takie podsumowanie, bo wiecie, nagrywam wstęp i zakończenie w ten sam dzień już po wyzwaniu. Więc pod koniec będziecie mieli takie zakończenie, podsumowanie, ile schudłam, czy w ogóle schudłam, czy widać jakieś efekty. A, i jeszcze na wstępie chciałabym wam powiedzieć, że wszystkie jesteśmy piękne, niezależnie od tego, jak wyglądamy i ile ważymy, czy jest to waga modelek z Victoria's Secret, czy jest to trochę większa waga, czy to jest nadwaga, to się, słuchajcie, nie liczy. Każda z nas ma swoje piękno i trzeba je po prostu znaleźć się, pokochać. Nie warto się głodzić przede wszystkim i pamiętajcie, że to był tylko eksperyment, ja tak jadłam przez 5 dni, teraz wróciłam do moich starych nawyków. Okej, może czegoś się nauczyłam przez ten czas, natomiast absolutnie nie będę tak jadła przez całe moje życie. I w szczególności ich wygląd zawdzięczany jest treningom i diecie właśnie, która jest dopasowana pod nie, a przede wszystkim genom, bo to gra największą rolę i w ich wzroście, i w ich figurze, także pamiętajcie, żeby się tym jakoś zbytnio nie stresować. Także potem myślę, że mogę Was zaprosić tylko już na mojego Instagrama i myślę, że możemy lecieć do filmu.
I dzisiaj w dniu Gigi zjadłam na śniadanie taką jajecznicę, którą ona też by sobie zrobiła, którą ona właściwie je na praktycznie każde śniadanie, czyli po prostu jajka z solą, pieprzem, do tego warzywa, które sobie właśnie pokroiłam, to jest pomidor i papryka, no i podsmażyłam je na patelni, dodałam jakieś przyprawy, do tego wszystkiego jajka, żeby zrobiła się, wiecie, taka jajecznica. I ona do tego też mówiła, że lubi jeść po prostu chleb z masłem, więc tak też zrobiłam. W sensie ona chyba je grzanki, ale ja miałam akurat jakiś żytni czy razowy chleb. Sama nie wiem, więc go sobie zrobiłam.
Słuchajcie, ogarnęłam, że Gigi Hadid w ogóle bardzo lubi pić soki pomarańczowe, więc właśnie dzisiaj przez cały dzień zamiast kawy piję sok pomarańczowy i powiem wam, że teraz to jest już moja chyba druga czy trzecia szklanka i po prostu zapomniałam, jak smakuje taki świeżo otłoczony sok. Dobra, moi drodzy, a więc zaczynamy ćwiczyć. Tutaj macie tą listę rzeczy, które Gigi robi najczęściej i ona ogólnie musicie wiedzieć, że lubi boksować, jak możecie też zobaczyć po tej liście. Ja nie mam tutaj miejsca w tym pokoju do robienia takich rzeczy. Trochę to urozmaiciłam, więc wzięłam tak naprawdę tylko 4 ćwiczenia z jej listy, więc jak to robicie razem ze mną, to też możecie tak zrobić. I dodałam kilka swoich, także zaczynamy ćwiczyć. A tak w ogóle to zamarzam w takim stroju, bo za oknem autentycznie pada śnieg.
Skończyłam, słuchajcie. Wyglądam jak wyglądam. Wszystkiego wam nie nagrałam, bo długi był ten trening, ale umieram.
No i na obiad akurat sobie oglądałam tutaj serial, ale robiłam taką zwykłą sałatkę, wiecie, z tofu, które no właśnie pokroiłam i podsmażyłam na patelni. Do tego chyba też szła papryka i pomidorki, jak się nie mylę. Akurat papryka i ogórek. No dobra, także no pokrojone warzywa położyłam na sałatę, dodałam do tego tofu, oliwę, ser żółty, nawet tego nie pamiętałam, i jakiś słonecznik, dynię, coś w tym stylu.
Słuchajcie, a więc przyszła czas na obiad i wiadomo, jak mamy dzień z Gigi Hadid, to robimy tę słynną pastę, ten słynny makaron. On jest dosyć prosty, także mam nadzieję, że jakoś moje minimalne zdolności kulinarne sobie z tym poradzą.
No i słuchajcie, zrobiłam tą słynną pastę alla vodka, ale rozładował mi się aparat, tak wiem, jestem super youtuberką, więc widzicie tylko efekt końcowy, a cały przepis znajdziecie na każdej chyba stronie w internecie.
Kończę pracę, mamy godzinę 21 i ja właśnie przyszłam sobie zjeść kolację. Oczywiście tutaj na kolację też jem Gigi Hadid pasta. Właśnie zostało nam jeszcze trochę z obiadu, cała moja rodzina jadła, powiedziała, że jest przepyszne, także polecam bardzo przepis. Miałam zamawiać sushi, ale powiem wam, że dzisiaj był taki zalatany dzień. Dzisiaj musimy się zadowolić makaronem z obiadu, ale jest przepyszny. Powiem wam, że jak to tak przeszło i sobie tak poleżało, to jest to jeszcze lepsze.
No i dzień z Kendall zaczynamy od pokrojenia awokado. Nie wiem, uwielbiam zawsze robić takie przebitki z tym awokado, bo jest super insta-friendly i YouTube-friendly i wygląda super. No i miały być to tosty z awokado, ale ja miałam bułkę i chciałam ją zjeść bardzo, więc sobie posmarowałam bułkę masłem i to pokrojone awokado po prostu na nią wyłożyłam. Chyba też zrobiłam sobie taką jajecznicę, więc też to sobie, wiecie, wyłożyłam z boku i tak się to wszystko prezentowało. Na drugie śniadanie zjadłam sobie owsiankę, czyli po prostu wlałam mleko i dodałam do tego płatki. Natomiast ona to wszystko, tą owsiankę i te tosty z awokado z jajkiem je na jedno śniadanie, więc to było dziwne. No ale dobra, pokroiłam sobie do tego truskawki, swoją drogą były brzydkie, ale ładnie wyglądały, więc zjadłam sobie to właśnie z tymi truskawkami. No i na to jeszcze położyłam chyba miód albo syrop klonowy i orzeszki. Obiad uważam, że wyszedł mi super, bo były to takie kurczaczki w takiej panierce. O, tu widzicie moje nieudolne zmagania się z przewróceniem ich. No i do tego ugotowałam sobie kaszę, nie mam pojęcia, czemu Wam tego nie pokazałam. Trochę ją przyprawiłam, no i zrobiłam taką sałatkę po prostu z roszponki, jakichś warzyw i takiego sosu miodowo-musztardowego, czyli po prostu miodu i musztardy.
Słuchajcie, mamy koniec drugiego dnia tego wyzwania jedzenia jak modelki. Ja obecnie na kolację wzięłam sobie hummus z marchewkami i to jest to, co Kendall nazywa przekąską. Ja, jak możecie zauważyć, troszeczkę sobie pozmieniałam te posiłki i ona na przykład mówiła, że na śniadanie je dużą miskę płatków owsianych i tosty z awokado. Natomiast powiem Wam, że to było dla mnie za dużo. Nie chciałam się też tak napychać, więc stwierdziłam, że sobie to rozłożę na pierwsze i drugie śniadanie. Jej lunch zjadłam na obiad i ona ma taką swoją obiadokolację, czyli ten dinner. Lubi jeść sushi albo margaritę, ale tak jak Wam powiedziałam, ja po prostu nie mam takiej ochoty na to jedzenie, nie mam siły tyle zjeść. Wiem, że może wydawać się to Wam dziwne, że jakby mówię, że jakiegoś jedzenia modelek jest za dużo, ale po prostu chciałam Wam to powiedzieć, że czasami okej jest opuścić jakiś posiłek, czy zjeść więcej danego dnia. I też miałam dzisiaj zabiegany dzień, więc jak widzicie, nie poćwiczyłam, ale akurat tego mam nadzieję, że nie odpuszczę, co prawda. Mamy po godzinie 21, ciężka godzina, żeby ćwiczyć, ale nie chcę tego odpuścić dzisiaj, więc mam nadzieję, że uda mi się jeszcze to zrobić. Także pozwólcie, że sobie zjem i zaraz Wam nagram, jak robię ćwiczenia, bo pomimo, że mi się strasznie nie chce, to nie chcę opuścić tego dnia.
I na śniadanie w dniu Stelli zjadłam sobie zwykłą jajecznicę. Tylko tyle udało mi się nagrać. A na taki obiado lunch zrobiłam sobie szpinak, kawałki kurczaka w tej panierce. Tutaj też nieudolnie to akurat Hania wyciągała i ja staram się jakoś poprzewracać te kurczaki. Do tego kasza, która została mi z wczoraj, na to włożyłam właśnie ten szpinak oraz te kurczaczki. Kolejny raz pokroiłam awokado. Nie wiem, mam wrażenie, że te modelki jedzą strasznie dużo tego awokado, jajecznicy i owsianek. No ale dobra, zrobiłam sobie to tak, wiecie, ładnie, tak jak powinno być. No i wyłożyłam sobie to na wierzch, przyprawiłam solą i też takimi nasionami.
Jemy tą super zdrową miseczkę, wygląda ona dla mnie przepysznie. Słuchajcie, u niej w przepisie nie było szpinaku, tylko była marchewka chyba i brokuł, ale ja nie mogłam tego znaleźć u mnie w domu, więc zrobiłam ze szpinakiem, więc zobaczymy, jak to smakuje. To jest takie dobre. Autentycznie jestem cudowną kucharką. Nie wiem, czemu wcześniej nie gotowałam. A, słuchajcie, najgorszą rzeczą, na którą nie mogę się przestawić, to jest to, że oni rzadko tam jedzą śniadanie, drugie śniadanie, obiad. Oni raczej jedzą ten breakfast i potem lunch, i potem dinner, i potem jakieś tego przegryzki.
I to są ich takie trzy główne posiłki. No i to są takie duże posiłki, więc jak ja zjem sobie rano, wiecie, śniadanie i śniadanie rozkładam sobie na śniadanie i drugie śniadanie, potem jem ten lunch, potem jem tę dużą kolację, to już nie mam tej siły na ten ich piąty posiłek, więc no to jest takie dosyć dziwne, że tak naprawdę lunch byłby moim obiadem. Na to tego nie mogę się przestawić, ale ogólnie to jest bardzo dobrze, bo to jedzenie jest przepyszne i nie czuję się w ogóle głodna na diecie tych modelek, one jakoś dużo jedzą.
Tu widzicie mięso, które smażę, ale okazało się być stare, więc nie wykorzystałam je do moich tacosów. Niestety poszło do kosza, a więc na kolację zjadłam sałatkę mojej mamy. Myślałam, słuchajcie, że dzień z Cambry zacznę jakoś inaczej, ale okazało się, że ona nawet w swoich foodbookach mówi, że na śniadanie je chleb z awokado i z jajkami, więc tak też zrobiłam. Zrobiłam sobie jajecznicę. Jakoś nie przejadło mi się to, ale też wiecie, warto by było zróżnicować jednak te śniadania. No więc standardowo wyciągnęłam awokado, pokroiłam, przyprawiłam i takie śniadanko pierwsze zjadłam. Ogólnie bardzo dobre, natomiast no mówię, już za dużo tego awokado i jajek. No a na drugie śniadanie standardowo owsianka, jak zawsze. Akurat ta była z jabłkami i z syropem klonowym. Ogólnie zauważyłam, że dużo z tych modelek właśnie je sobie włoskie jedzenie na obiad i najczęściej jedzą je na mieście, więc no ja akurat na mieście nie byłam, ale stwierdziłam, że sobie ugotuję coś i dla mnie, i dla całej rodzinki, taki obiadek powiedzmy a la włoski, więc pokroiłam cebulkę, czosnek, dodałam na patelnię, podsmażyłam razem ze szpinakiem takim mrożonym, bo nie miałam zwykłego, do tego śmietanka 30, przyprawy, żółty ser i może to nie wygląda jak z restauracji, ale na pewno cała rodzina jadła i mówiła, że przepyszne.
Słuchajcie, mamy godzinę już 21, a ja jeszcze ani nie zrobiłam treningu, ani nie zadałam kolacji, także teraz przebieram się szybko w strój. Ogólnie Stella Maxwell lubi, z tego co słyszałam, taką jakąś specjalną jogę, tu wam pewnie napiszę tą nazwę, bo sama jej teraz nie pamiętam, a więc to będziemy teraz sobie ćwiczyć.
Stwierdziłam, że po prostu wam powiem, czemu tak mało dzisiaj nagrywałam posiłków. Więc ogólnie sytuacja wyglądała tak, że nie trzymałam się tak stricte tej diety Stelli Maxwell, w sensie zrobiłam jej dwa posiłki, bo ona mówiła, że lubi właśnie takie jedzenie Italian. Mówiła, że ona lubi przekąski, że wiecie, she is a snacker. No i wiecie, stwierdziłam, że skoro she is a snacker, to wiecie, w niedzielę mogę sobie zjeść jakieś tam owocki czy orzechy, więc po prostu jak przychodziłam do kuchni i widziałam, że coś mnie interesuje, to sobie to brałam, co nie, jakieś owoce czy orzechy. Nie ukrywam, zjadłam kawałek placka, ale jeden kawałek sernika, nie pół blachy jak zwykle, więc aż tak nie wykroczyłam spoza jej diety, no więc już nie miałam siły i miejsca na kolację, więc jej nie zjadłam. Zresztą jak sobie zobaczycie w ich diety, to one często mówią, że jedzą sushi czy pizzę, czy takie rzeczy, więc to, że sobie zjadam kawałek placka, albo to, że nie zjadam tej kolacji, to wiecie, one też sobie różnie jedzą.
I w ostatnim dniu wyzwania jadłam sobie na śniadanie taki jogurt z granolą i z bananem, co zaraz zobaczycie, jak robię, ale przy okazji chciałam Wam powiedzieć, że ona ma kanał na YouTubie, więc ten dzień był naprawdę super prosty, bo ona ma tam całą i dietę, i taki powiedzmy mini foodbook, i treningi, więc naprawdę w miarę dobrze myślę, że ten dzień wyszedł. A na taki obiad lunch zjadam sobie znowu sałatkę, tym razem już widzieliście produkty, już nawet Wam ich mówić nie będę, bo taką bardzo podobną już jedliśmy chyba 2 dni temu, więc normalnie podsmażyłam sobie tofu i powiem Wam, że tofu marynowane to jest moje odkrycie, nigdy w życiu tofu nie jadłam, a właśnie przez tą dietę modelek pokochałam tofu. No i widzicie, co tam robię, sałata, ogórek, papryka, wszystko układam sobie. Standardowo co? Awokado, serio mam wrażenie, że <laughs> chyba już 5 awokado w ciągu tego tygodnia zjadłam. No i wszystko przyprawiłam oliwą, znowu tofu dodałam, no i to by było chyba na tyle, chyba że dodałam jeszcze, musztardę i miód, bo nie chciało mi się robić tego sosu.
Przepraszam Was wszystkich za mój wygląd, ale właśnie zrobiłam sobie obiad i tak naprawdę jest to to samo, co zrobiłam i ugotowałam wczoraj, bo wiecie, ja nie lubię, jak rzeczy się marnują. Ona mówiła właśnie, że lubi chodzić też do włoskich knajp, właściwie do pewnie restauracji, ale najczęściej obiady je ze swoim chłopakiem na mieście, więc powiedzmy, że to ona mogłaby zjeść na mieście, że to jest coś takiego, co by zjadła. A słuchajcie, na taką wczesną kolację zjem sobie pizzę, bo moi rodzice akurat przywieźli pizzę z jakiejś restauracji, więc sobie zjem. Jako że ta dziewczyna stwierdziła, że ona lubi jeść na mieście i często je i kolację, i późny obiad na mieście, to też mamy po prostu pizzę z miasta. Okej, moi drodzy, a więc ja się przebrałam w strój do ćwiczeń. Myślę, że to widać bardzo dobrze. I zaczynamy ćwiczyć. Dzisiaj robimy ten trening. Miejmy nadzieję, że poradzę sobie i będzie dobrze. Już widzę, że moja kitka się nie trzyma, ale trudno.
Jestem nawet za wysoko na mój statyw. Robiłam, słuchajcie, workout by Romy. Nie było tak źle, jak mi się wydawało, że będzie, bo wybrałam sobie nogi, bo wiecie, przez praktycznie cały ten tydzień robiłam brzuch, bo każda raczej ta influencerka, modelka skupiała się na brzuchu z niewiadomych przyczyn. Ja tańczę, dużo też kiedyś grałam w kosza, więc moje nogi są w miarę silne, więc aż tak to nie było dla mnie wszystko ciężkie. Gorzej jest u mnie z brzuchem czy z rękami, ale nogi są naprawdę git. No i tak, moi drodzy, skończyłam nasz tydzień jedzenia jak modelki z Victoria's Secret. Czy było łatwo? Powiem wam, że nie. Były już momenty, w których się tak wyłamywałam. W sensie to też nie była jakaś bardzo restrykcyjna dieta. Natomiast miałam czasami ochotę na jakąś czekoladę, coś i tylko w sumie raz podczas tej diety zjadłam kawałek sernika mojej mamy, o czym wam już mówiłam, ale to jakoś bardzo nie wpłynęło na rezultaty, mam wrażenie. Ogólnie myślę, że taka dieta na dalszy ciąg by się nie sprawdziła, bo to są tak naprawdę posiłki, które się powtarzają. Ja uważam, że powinnam mieć bardziej zróżnicowane jedzenie. Natomiast w większości rzeczy to były przepisy, które ja znałam, które ja lubiłam i też sobie można to było, wiecie, modyfikować, więc jakby to nie było aż takie złe. I tak, moi drodzy, myślę, że po prostu, tak jak mówię, nie warto się katować, nie warto tak jeść. Jedzmy jak chcemy. Taką ich figurę generują głównie geny. Dzięki temu, powiedzmy, eksperymentowi dowiedziałam się, ile ważę, bo chyba z pół roku na wagę nie wchodziłam. Natomiast pod koniec tego wyzwania mogę wam powiedzieć, że schudłam pół kilo. Czy to dużo, czy to mało? Myślę, że jednak przez te 5 dni pół kilo to jest dużo. Natomiast z drugiej strony moja waga się też tak bardzo często waha i to nie jest tak, że ja mam jakąś stałą wagę, tylko jakby ja widzę to po sobie, że jednego dnia, wiecie, mogę ważyć pół kilo więcej, 1 kilogram więcej, a za 2 dni mieć 1,5 kilograma mniej. Mnie waga tak bardzo skacze w zależności od tego, ile jem, ile piję wody i tak dalej, wiecie, o co chodzi. Więc jakby myślę, że tym nie należy się stresować, dlatego się nie należy też porównywać jakoś za bardzo. Ja uważam, że naprawdę fajny eksperyment, fajnie zobaczyć, jak one jedzą. I to w sumie chyba jedyne, o czym mogłam wam powiedzieć, bo tylko takie parametry, powiedzmy, u siebie zmierzyłam. Mam nadzieję, że taki film wam się podobał. Powiem wam, że ogólnie było mi dosyć ciężko. W sensie ta dieta nie była jakoś bardzo restrykcyjna, ale na pewno wolałabym jeść sobie, tak wiecie, normalnie, ale też nauczyłam się może nie dużo, ale kilka fajnych przepisów i przede wszystkim przez ten tydzień miałam taką chęć do gotowania. Normalnie to polegam na obiadach mojej mamy, a teraz zaczęłam, wiecie, ja gotować też trochę dla rodziny jakieś makarony, coś i myślę, że to było nawet git, bo to nie tylko, wiecie, ja to jadłam, tylko cała moja rodzina i mówili, że nawet jest okej, że wiecie, da się zjeść, więc myślę, że będę robiła to częściej i teraz mam taką ochotę właśnie, żeby bardziej gotować, żeby poznawać jakieś przepisy. Okej, także tym pozytywnym akcentem myślę, że możemy zakończyć ten film. Wreszcie mogę wrócić do normalnego jedzenia i do fast foodów. Wpadajcie na mój Instagram, mam nadzieję, że tam mnie zaobserwujecie, tam też macie więcej mnie. Pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę i zasubskrybowaniu mojego kanału, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. Buziaczki i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!